Witam, pozdrawiam w imieniu Jezusa Chrystusa. Więc następnym króciutkim filmem, który nam też dużo pomoże, Ewangelia Mateusza 12. I to będzie cytat z Izajasza. A dlaczego? Zaczniemy od 15. Gdy się o tym Jezus dowiedział, poszedł stamtąd. Szło za nim wielu i uzdrawiał ich. I przekazał im, aby nie ujawniali go, ażeby się wypełniło, żeby się wypełniły słowa proroka Izajasza. A słowa proroka Izajasza to nie są słowa proroka Izajasza, to są słowa Boga. Czyli jeszcze raz skoczmy do listu do Hebrajczyków. Pierwszy rozdział, pierwsze zdanie. W ostatnich dniach, przepraszam. Poprzednimi czasami Bóg przemawiał do nas ustami proroków, więc nie prorocy mówili od siebie, tylko Bóg, prawda? I co Izajasz mówi? Czy Bóg przez Izajasza? Bóg mówi tak. Oto sługa mój, a nie Izajasza. Oto sługa mój. Bóg nazywa własnego syna sługą. Gdyż czytamy w liście do Filipian, że był sługą, poniżył się do roli sługi, którego wybrałem. Bóg go wybrał. Bóg nazywa sługą Boga? Nie. Syn wie, kim jest ojciec. Ja jestem też synem Boga i ja wiem, czyim jestem ojcem. <laughs> Ja wiem, tak, wiem, czyim jestem ojcem, wiem, czyim jestem synem. Wiem, czyj duch jest we mnie. I ja wiem, że ten duch mnie zmienił, że jestem bliższy mojemu ojcu. Ten duch mnie zmienił. Każdego dnia ten duch mnie zmienia. Czytamy, Twoja łaska jest nowa każdego dnia z nieba. Umiłowany mój, w którym moja dusza ma upodobanie.
Czy Syn jest na równi z Bogiem? Jeśli Syn byłby na równi z Bogiem, to czy dusza moja, czy dusza Boga, jedyny, który ma nieśmiertelność, musiałaby takie coś, musiałaby mówić? Złożę w nim mego ducha, tak jak Bóg złożył swego ducha we mnie. Będę prosił Ojca i da wam ducha. Ze swojego wezmę, bo to pamiętacie to? Ze swojego wezmę i dam wam. Ze swojego wezmę i dam wam. Abyście byli w moim ciele, wy musicie myśleć tak jak ja. Musicie procesować tak jak ja. Nie możecie być już dalej dzikimi psami. Tak jak Izajasz o was pisał. Bóg mówi przez Izajasza. Więc Bóg mówi, złożę na niego ducha mego, a nie trzecią osobę Trójcy. W dzień Pięćdziesięciotnicy, w Pentecost Day, ten duch spływa. Ten sam duch, o którym Bóg mówi w księdze Malachiasza, że w owym dniu wyleję mego ducha na moje sługi. I ten duch nadszedł. Bóg mówi, mego ducha wyleję. Gdyby to była Trójca Święta, Bóg nie mógłby powiedzieć o czymś, że to jest moje. Duch Święty nigdy nie powiedział, czegoś w rodzaju, że moim jest Bóg. Dlatego też czytamy: błogosławieni ubodzy w duchu. Błogosławieni, kochani, są ubodzy w duchu. I od tego jeszcze raz przypomnę, zaczynają się wszystkie błogosławieństwa Jezusa w Mateuszu 5:3. Celowo, ponieważ jeśli ktoś nie będzie ubogim w duchu, te następne błogosławieństwa do niego nie dotrą nigdy. Po pierwsze ma być poniżenie się samego na siebie, twojego ducha, mojego ducha, że go nie chcesz. Więc ubodzy w duchu to są ci ludzie, którzy są do nauczenia, którzy nie chcą siebie, ponieważ dotarło do nich, że są źli. Że to, co myśmy odziedziczyli po Adamie, tego my nie chcemy i przestajemy mówić tego, co mówią faryzeusze.
Nie przestaję się identyfikować z moim ojcem, który tylko przekazał moje życie, i z moją matką, i z rodowodami, z DNA, z jakiego ja się wziąłem. Nie muszę szukać drzewa genealogii, ponieważ wiem, w które drzewo zostałem wszczepiony. Jestem wszczepiony w najważniejsze drzewo, w jakie mogę być wszczepiony. Tak więc, jeśli jestem ubogi w duchu, to do mnie dojdzie. I do was też. Jeśli tego chcesz. Bracie, siostro, jeśli tego chcesz, to dojdzie. Musisz być prosty. Musisz tego chcieć z serca. A nie dlatego, że to przeczytałeś, bo to nie jest wiedza, to jest więcej niż wiedza. I musisz się modlić o objawienie, tak jak Jezus mówił, abyśmy, tak jak czytałem w tym pierwszym filmiku, w kwestii wiary. Czy gdy Syn Człowieczy wróci, to czy wiarę zastanie? Więc jeśli masz ten problem, bracie, siostro, to o to się musisz modlić, bo chcesz mieć Jego ducha, po pierwsze. Inaczej nie będziesz, inaczej nie dojdzie do zmiany. Więc złożę na niego ducha mego, a on obwieści narodom sąd. Nie będzie się spierał, nie będzie krzyczał. Po raz kolejny, kochani, nie będzie się spierał, nie będzie krzyczał. I on się nigdy nie spierał, krzyczał chyba tylko raz, tak? Ale to tu chodzi o spór i o krzyk w innej kwestii. Zaraz to jest to, co następne zdanie o tym mówią. Właśnie będzie krzyczał, ale nikt na ulicach nie usłyszy głosu Jego. Nikt na ulicach nie usłyszy głosu Jego. Co to znaczy? Nikt na ulicach nie usłyszy głosu Jego. To jest ciekawe. Trzcina to trzciny nadłamanej nie dołamie. Więc i lnu tlejącego się nie zgasi, dopóki nie doprowadzi do zwycięstwa sprawiedliwości. Więc każdego grzesznika, On nie wpędzi do piekła. Tylko będzie chciał go podnieść, wytłumaczyć mu, <clears throat> kim ty jesteś, w kim twoje pierworództwo, że ty jesteś synem Boga, córką Boga i nie przestań, skończ z zidentyfikowaniem się z twoimi rodzicami, jeśli chcesz być moim synem. Jeśli chcesz być synem Ojca, którego ja synem jestem. Ja tego nie mówię od siebie, to mówię tak, jak Jezus by powiedział. On jest synem Boga i Jezus chce, żebyśmy i my stali się ponownie synami i córkami Boga. To, co straciliśmy w raju. Gdyż Bóg wie, Bóg jest miłosierny, Bóg wie, że nasze grzechy, to co my czynimy, to jest właśnie efekt tego, co zrobił Adam i Ewa i dlatego my kroczymy w grzechu przez nich, dlatego Jezus nie będzie nas gasił i łamał, jeśli my już jesteśmy do połowy złamani w grzechu, jeśli my palimy się, dym z nas leci, on nas nie przydepcze, albo jeszcze więcej benzyny nie doda, a pal się. On chce każdego z nas podnieść, o ile my mu się damy, o ile weźmiemy go jako swojego Pana, jako drogę do Ojca właśnie, do jedynego Boga, który jest jedynym Bogiem, jedynym Ojcem. Teraz idę do mojego Ojca i waszego Ojca, mojego Boga i waszego, czyli naszego Boga. I w imieniu Jego narody pokładać będą nadzieję, czyli my. My jesteśmy narody. Po hebrajsku słowo goj. Prawda? I przyznam wam się, bardzo chcę wiedzieć, co to znaczy. I nikt na ulicach nie usłyszy głosu Jego. Nie będzie się spierał i nie będzie krzyczał. Nikt na ulicach nie usłyszy głosu. No to, że się nie będzie spierał, to musi mieć powiązanie z tym pierwszym zdaniem. Nie będzie się spierał, nie będzie krzyczał. On się nie spierał z faryzeuszami, tylko oni zawsze zadali mu głupie pytanie, on na to odpowiadał pytaniem. Jeśli oni go chcieli przyłapać na czymś, zawsze było pytanie, bo wytłumaczył im wszystko słowem. Jeśli już.
Może chodziło o to, że może chodziło o tych ludzi, którzy właśnie władali ulicami, czyli faryzeusze. Co się dzieje na ulicy? Co mówi ulica? Co mówią bulwary, gazety bulwarowe? Kto je kontroluje? Może o to chodziło? Prawdopodobnie. Dobra, pozdrawiam wszystkich raz jeszcze w imieniu Jezusa Chrystusa.